System. Ciekawy system jest. Przerobiłem na tym systemie cztery tysiące metrów sufitu.
Ale jak ty to porównujesz do profili? Bo, bo ja tak jakoś nie wiem, nie, nie jestem przekonany do tego.
Nie jesteś przekonany?
Nie.
A ja jestem. No, jest na pewno dużo tańszy, dużo szybszy w wykonaniu
No.
i mniej miejsca zajmuje. Możesz... Myśmy na przykład robili tak sufity, bo nam wysokości brakowało, nie?
No.
Że nawet stare tynki frezowaliśmy, żeby tylko kółeczko weszło, wiesz jak.
Aha.
No, no to jest sprytny system. Do oszczędności miejsca, nie? No bo tak, to, to różnie.
No. Rozumiem, bo w sensie te profile zajmują i o to chodzi ci, tak?
No sześć centymetrów, nie? Zajmuje profil, nie?
Tak.
No.
Aha, a tu tylko możesz faktycznie na zero praktycznie, nie?
A tutaj na zero praktycznie możesz zrobić, nie?
No racja. No ale powiedz mi, y, szybciej wyprofil, y, wypoziomujesz profil niż te kółka, bo później te kółka musisz wszystkie... Y,
A właśnie, że nie. No raczej no tak, no może szybciej profil wypoziomujesz, tylko na kółka to te, też trzeba mieć metodę na, wypro-, na wypoziomowanie.
a jaka jest twoja...
Jeszcze raz.
No.
Ustawiasz se laser, tak?
No, tak.
Ustawiasz sobie wkrętarkę z, dłu-, z długim bitem, malujesz markerem punkt zero na tym bicie i jedziesz do lasera, nie?
No. Tak. Tak, okej.
Dokręcasz.